I witam was widzowie w dzisiejszym odcinku, stacja Hamburg Hauptbahnhof. To jest chyba najdalsze miejsce, w którym nagrywałem. E, no i co? Plan nagrać na pewno Nightjeta do Budapesztu jest, Flixtraina e, i pociąg z Kopenhagi. No zobaczymy wszystko za chwileczkę. O, po długiej podróży jestem i jutro jadę na jutrzejszy mecz Polski z Holandią, więc o, tam właśnie auto. Ten, idziemy na dworzec, widzimy się na dworcu. I mamy coś innego, bo autobus. Jakby, okej, nie, euro to wolałem nagrać sobie. I odjeżdża pociąg S jeden do Hamburga Eichhorn. I mamy wjazd Vectrona ze składem z Pragi. Zaraz tam pójdziemy, bo ten Vectron dość ładny jest. Ale długi ten Vectron. I mamy wjazd pociągu do na, no, jakieś tam miasta. I wjeżdża jakiś skład R E trzy, chyba regionalny trzy. Hmm. E, to jak skład, ja tu muszę wszystko ogarnąć kierunki T P, bo ja tu na razie nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Ale serio, ja się gubię tu. I rusza skład do Monachium, nawet się nie udało mi. Bo wiem, nie, nie biegnę tu. To jest dość niebezpieczne, człowiek. Po prostu. Nie doszedłem. Ale odjeżdża ten skład. No, kurde, trzeba się dowiedzieć ten skład. I to sześćset dziewiętnaście. Relacji Kiel Hauptbahnhof, Monachium Hauptbahnhof. To jeszcze tyle jedzie. Bo stąd do Monachium to trochę jest chyba. Chyba mówię, bo wiem, że Kiel nawet nie jest daleko stąd. Hanower. He. Ale z Hanowera później nie jest. I nawet tutaj się Nightjet podstawi zaraz.
Hauptbahnhof, Hauptbahnhof, Abfahrt zwanzig Uhr eins von Gleis vierzehn, direkt gegenüber. R B.
I odjeżdża skład do U L Z, jakby tu się nie da przejść. Nawet. Ja dalej będę na tą Flixtraina. O, tam jakieś zielone, a to Flix. To nie.
Zur Bremszone Heiligengeistfeld U-Bahn U drei bis Feldstraße.
O, i Vectron. Jaki ładny. I pociąg do I C. Relacji nie znam. I mamy wjazd jakiegoś tam z pociągu. Nie wiem gdzie jest, skąd, przepraszam. Flixtrain to nie jest. O, i Nightjet się zaraz tu podstawi w sumie. Fajnie byłoby go nagrać. Na razie czekam co pociągiem, co z pociągiem z Lipska. Bo i lokomotywa na końcu jest. Sfocimy zaraz.
Odjazd składu jakiegoś, nie wiem jakiego. I co, spróbuję wam powiedzieć skąd. No, długie te pociągi tu są. O, i lokomotywa na koniec, a nie. Przepraszam, to jest to czoło.
Ankunft zwanzig Uhr fünfzehn, heute circa zehn Minuten später. Grund dafür ist ein Notarzteinsatz.
I z czego co widzę, manewruje ten skład, który przyjechał. No tak, bez obsady, bez, no, bez manewry.
Information zu I C E zehn vierundneunzig von Stuttgart Hauptbahnhof, Ankunft zwanzig Uhr dreißig, heute circa fünfzig Minuten später. Grund dafür ist ein Notarzteinsatz auf der Strecke.
I odjeżdża jakiś skład. To zjeżdża to chyba... Jeden skład do Monachium dalej ruszył. Ten przebrałem nagranie, bo on chyba czekał na semafor. A tam, no, może jutro coś ponagrywam, zobaczymy. Jutro na pewno będę się przyjeżdżał kolejami niemieckimi na mecz. Eee, nie będę nagrywał chyba nic do meczu, jeszcze zobaczę tutaj, bo może wjedzie jakoś ten Flixtrain, ale Zbytnio nie widzę szansy na to, więc jutro. Jutro atak, jak będzie nawet na odjazd chyba, bo na przyjazd nie ma co liczyć, widzę. Ja tu prawie wszystko jest opóźnione. Ja teraz nagrałem ten skład z Monachium, to on, kurde, nie wiem, czy nawet nie, nie opóźniony sto minut, nie. No nie wiem, jeśli, bo tam były dwie teraz, pociąg godzinę temu, dwie i teraz, ale ten z teraz to w ogóle opóźniony też jest, więc nie wiem, jakiś tam, <laughs> nie, nawet sam nie wiem, co nagrywam, ale no, jutro mówię, nawet jeśli mam wstać rano, to wstanę na tego Flixtraina. Widzimy się jutro. A tu jeszcze wjeżdża taki skład, no widzicie, ja tu próbuję wejść z dworca, to co chwilę pociąg. O, już mi chyba wjeżdża tam. Widzowie, dzień dwa, już wiemy, na którym tutaj będzie Flixtrain, yy, dwunastka. E, co, chwilę ponagrywam, idę na śniadanie i potem jadę na mecz. Może coś się jeszcze przed pociągiem uda nagrać. A to tutaj taki chaos jest mały. Teraz w którą stronę pociąg jedzie do Kolonii? Nie wiem, zaraz się dowiemy. I coś tutaj wjeżdża, to nie jest Flixtrain. To jest pociąg do Kopenhagi. <clears throat> O, ciekawy ten skład. Do Danii. No Kopenhagen to jest to, co mi wczoraj mówiły, do Kopenhaga, czyli skład do Kopenhagi z Vectronem. I podstawia się Taurus, Taurus z pociągiem Flixbus do Kulna. I jakiś skład wjeżdża, ja już jestem zadowolony, bo to Taurus. Mega to jest rzadkie. Nie, nie będę wiem, że w Polsce to w ogóle jest rzadkie, tutaj może nie. Ale mamy to. Flixtraina, fajnie. Hannover Hauptbahnhof, pociąg osobowy. No i mamy ten cel. Wczoraj czekałem na niego, nie złapałem, a dzisiaj mamy to. Flixtraina.
I mamy to Flixbus do... Jezus, Flixbus, Flixtrain do Köln Hauptbahnhof. Idziemy nagrać odjazd tego pociągu. Ja już jestem zadowolony, bo nagrałem to, co chciałem w tym kraju po prostu i w tym mieście. Idziemy nagrać odjazd. Jakiś skład Nightjet ma tu, nie wiem, wjazd, przelot, nie wiem. A wjazd bardziej. City też. Wow, takie Nightjeta nagrałem. Oj, już nagrałem odjazd tego. Flixtraina, przepraszam. Patrzcie na to tego składu. Vectron, wow. No, ciekawy skład. No ja teraz idę na śniadanie, może coś przed pociągiem się uda mi nagrać. Ja już tak szczerze jestem spełniony, bo ja <laughs> nagrałem Nightjeta, nagrałem Flixtraina. No, zobaczymy, może coś się jeszcze przed pociągiem fajnego, ciekawego trafi. No, a może coś z okna z mojego pokoju się nagra. Zobaczymy. Widzowie, co to za pociąg ciekawy? Auta, wagony. Nie wiem, czy to nie towarowy. No nie, no to towarowy to nie jest. Bardzo ciekawy skład. I mamy wjazd pociągu. Ja idę teraz na euro i akurat z pociągiem. I wjeżdża pociąg osobowy S dwa do Bergdorf, no. I mamy wjazd Flirta z jakimś tam składem. Normalnie bym poszedł, ale mam pociąg za sześć minut na stadion. Wolę zostać. To jest jakiś D, jeju, co to jest? Nie, po nie, nie mam tego, bo niestety nie, nie znam języka niemieckiego. A tu jest jakiś skład D B. S trzy do Nebulen. Pociąg S trzy. I wjeżdża pociąg S pięć. Pani jedziemy na euro.
Widzowie, ja dziękuję za poglądanie tego filmu. Ja właśnie wracam do Polski. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Cześć!